11 listopada 1918 roku, 92 lata temu, Polska odzyskała niepodległość. Choć przez 123 lata kraj nie istniał na mapie, żył jednak naród i jego kultura. Wierzono, że tak długo jak one trwają, nie trzeba tracić nadziei. Zebraliśmy się tutaj pod pomnikiem marszałka Józefa Piłsudskiego dla uczczenia 92. rocznicy odrodzenia Polski. Mam zaszczyt powitać na dzisiejszej uroczystości przedstawicieli parlamentu, posła na Sejm RP Jana Szyszko, dyrektora Wojewódzkiego Urzędu Pracy pana Krzysztofa Strzałkowskiego, żołnierzy I Warszawskiej Brygady Pancernej imienia Tadeusza Kościuszki z Wesołej, kombatantów, duchowieństwo, władze samorządowe Wołomina, przedstawicieli policji, wszystkich reprezentantów organizacji społecznych i partii z terenu gminy Wołomin, poczty sztandarowe, harcerzy oraz zgromadzonych gości. Proszę o zabranie głosu burmistrza Wołomina, pana Jerzego Mikulskiego.
Czcigodni księża, panie pośle, panie senatorze, panie starosto, szanowne poczty sztandarowe, kombatanci, wojsko, policja, Straż Państwowa i Ochotnicza, organizacje, instytucje społeczne miasta i gminy Wołomin, powiatu wołomińskiego, wielce szanowni mieszkańcy Wołomina.
Półtora wieku walk, krwawych, nieraz i ofiarnych, zostawiło swój triumf w dniu dzisiejszym. Dzisiaj mamy wielkie święto narodu, święto radości po długiej, ciężkiej nocy cierpień. To słowa jednego z największych z Polaków, marszałka Józefa Piłsudskiego, które, myślę, będą znakomitym mottem przewodnim obchodów 92. rocznicy Święta Niepodległości w naszym mieście. 11 listopada 1918 rok jest datą triumfu i zwycięstwa Polaków w walce o wolną Polskę. Dzisiaj szczególnie powinniśmy odczuwać dumę z wielu pokoleń naszych rodaków, którzy niezłomnie walczyli z próbami zniszczenia wszelkich przejawów polskości. Kończąca się klęską zrywy narodowościowe, objęty cały świat, brutalne represje oraz próby rusyfikacji i germanizacji nie złamały ducha Polaków. Przez 123 lata zaborów Polski Polacy nigdy nie poddali się i nie stracili wiary w jej suwerenność. Myślę, że nawet najbardziej pomyślne sploty wydarzeń politycznych nie byłyby w stanie pomóc, gdyby nie ciągła walka naszych rodaków o gotowość do złożenia tej największej z ofiar życia za wolną i niepodległą naszą ojczyznę. Szanowni Państwo, po wywalczeniu niepodległości przyszedł czas budowania i organizowania niemal od podstaw państwowości. W tym miejscu trzeba podkreślić kluczową rolę marszałka Józefa Piłsudskiego. Jego autorytet, żelazna wola oraz bezsprzeczny charyzma jednoczyła Polaków wokół jednej idei tworzenia państwa polskiego niepodległego. I chociaż pierwsze lata niezależnego bytu były bardzo trudne, a nawet dramatyczne, to zawsze przywiązywały ogromne znaczenie do miłości do ojczyzny i woli jej niepodległości. Ciągle jako Wołominiacy mamy w pamięci obchody 90. rocznicy zwycięskiej Bitwy Warszawskiej. Zaledwie 2 lata po odzyskaniu niepodległości nasza ojczyzna musiała stawić czoła agresji Rosji bolszewickiej. Bitwa Warszawska, zwana cudem nad Wisłą, jest nierozerwalnie związana z dziejami naszej małej ojczyzny. Teatr głównych wydarzeń rozegrał się właśnie tutaj, na polach Majdanu, Osowa, Leśniakowizny, Wołomina.
Tu właśnie Polacy zatrzymali nawałnicę bolszewicką nacierającą na Warszawę, odwracając w ten sposób losy historii naszego kraju, Polski, Europy, a kto wie, czy nie całego świata, przed zalewem rewolucji komunistycznej. Znowu zwyciężyliśmy, zwyciężyła odwaga, determinacja bohaterów polskiego narodu. To ogromna duma, ale i ogromna radość z tych wiktorii. My, Polacy, nie zawsze potrafimy należycie cieszyć się i radować tymi wiktoriami. Myślę, że czas i pora, aby docenić ich rangę. Drodzy Państwo, dzisiaj żyjemy w wolnej i suwerennej Polsce. Absorbują nas wyzwania, które niesie współczesny świat. Żyjemy teraźniejszością i dniem jutrzejszym. To dobrze, bo dzięki temu rozwijamy się i budujemy naszą przyszłość lepszą, bardziej doskonałą. Nie wolno nam jednak zapominać o pokoleniach Polaków, których heroizm wywalczył niepodległość naszej ojczyzny i stworzył podstawowe fundamenty pod budowę naszego państwa polskiego. Szanowni Państwo, na zakończenie pragnę bardzo gorąco i serdecznie w imieniu własnym i władz samorządowych naszego miasta podziękować wszystkim, którzy zechcieli uświętnić obchody Święta Niepodległości tu, na naszej wołomińskiej ziemi. Chciałbym przede wszystkim podziękować czcigodnym księżom za odprawienie uroczystej mszy świętej. Chciałbym podziękować panu posłowi, panu senatorowi. Chciałbym podziękować pocztom sztandarowym, żołnierzom z 1. Warszawskiej Brygady Pancernej im. Tadeusza Kościuszki z Wesołej, harcerzom, uczniom, nauczycielom i dyrekcjom naszych placówek oświatowych, naszej orkiestrze miejskiej, ale nade wszystko chciałbym podziękować Wam, drodzy szanowni mieszkańcy naszego miasta, że tak pięknie kultywujemy wspólnie tradycję oddawania hołdu naszym bohaterom narodowym i co roku liczniej uczestniczymy we wszystkich uroczystościach patriotycznych, tak jak dzisiaj. To wielki powód do dumy i z Dostrzegany przez wielu naszych znakomitych gości, że święta narodowe i oddawanie czci bohaterom naszym narodowym na ziemi wołomińskiej tak pięknie wyglądają i tak dumnie brzmią. Dziękuję wszystkim mieszkańcom za ten gest i za ten udział. Dziękuję za uwagę.
Proszę o podejście delegacji do złożenia wiązanek kwiatów.